Cześć, witam. Dzisiaj jest szóstego maja, piątek, czterdziesty dzień prowadzonego przeze mnie eksperymentu odchudzającego metodą Dieta Doman. Czas na śniadanko. Dzisiaj na śniadanko mam pięć frankfurterków, pomidorek, taki kawałek serka i jeszcze taki malutki i dwie kromki chleba z masłem i z serem. Herbatka zielona. To jest pięć frankfurterków, tak samo jak było wczoraj. Znaczy zjadłem tą paczkę do końca, ale wczoraj tak naprawdę nie powinienem jeść tyle na kolację. Ta kolacja powinna być mniejsza, no ale wczoraj dłużej pracowałem, prawie po pierwszej skończyłem, miałem różne prace przy komputerze i uczyłem się także, a jadłem po siódmej, no to także wiedząc, że ten dystans będzie taki długi, zjadłem troszeczkę więcej. No ale to się nic nie dzieje, raz jak się stanie. Generalnie kolacja powinna być mniejsza od, od objętościowo i kalorycznie od śniadania. Teraz tak, przegląd sylwetki jak zwykle. Powiem tak, że wchodzę już, wchodzę już we wszystkie spodnie, z wyjątkiem jednej pary takiej od garnituru, ale w dżinsy, jednych dżinsów trzydzieści jeden, w które nie wchodzę, a tak wchodzę już w dżinsy trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści cztery mi nawet opadają, dziewięćdziesiąt pięć, jeden, trzy, dwa, bo tak ten czasami przeskakuje. Czyli taki mój, mój mały cel to jest, żebym na poniedziałek w następnym tygodniu już był poniżej dziewięćdziesięciu pięciu. Także wszystko jest w porządku, czuję się fantastycznie, z wyjątkiem tego bólu w, w karku i, i, i w plecach i tutaj po, po tym wypadku. Także na pewno nie będę jeszcze w tym tygodniu biegał, nie ćwiczę też, no niestety. I w tym, w tym tygodniu, yy, no nie, dopiero od następnego tygodnia yy, zacznę robić ćwiczenia i, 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 i biegać. Yy, także do zobaczenia w trakcie, ja sobie teraz to zjem, do zobaczenia w trakcie następnego posiłku. Drugi posiłek w dniu dzisiejszym, śniadanko drugie, jak zwykle kornerek z dwoma łyżkami yy, otrąb pszennych, oprócz tego z piętnaście takich małych malinek, bo akurat taką paczkę żeśmy otworzyli, no to sobie tak dorzucam. No i jako owoce kiwi, mała mandarynka i bananek. Nie wiem, czy nie będzie za dużo, no ale owoce to owoce. E, można o tej porze e, zjeść e, dość dużo. No oczywiście nie same owoce, ale to w diecie taka ilość jest wystarczająca. Gdyby nie było banana, zjadłbym może mandarynkę i jedną więcej, a może tylko samo kiwi. To jest nieważne. Je się to, to co się ma i ciągle się myśli o tym, żeby w tych najważniejszych aspektach, o których cały czas y, mówię, żeby nie jeść po godzinie ósmej, y, pić wodę mineralną, jeść y, yy, otręby pszenne. Gdybym nie miał serka, zjadłbym po prostu z, na przykład z, czy jogurtu, zjadłbym po prostu z kefirem lub ostatecznie popiłbym wodą, jakoś bym je, je znosił. Także ja sobie teraz to spokojnie zjem. Oczywiście nagram to na drugim filmie, który jest do dokumentacji i zapraszam na obiad. Teraz obiadek. Dzisiaj taka duża bardzo porcja. Trzy takie kawałeczki rybki. Mogę być dwie, no. Surówki dużo z kapustki. To, no i cztery ziemniaczki, nie wiem, może sześć takich połóweczek. Nie wiem, czy zjem wszystkie te ziemniaki, ale to rybkę postaram się zjeść całą. Wspaniałe, najwyżej będzie mniej na kolację, będzie tylko pół kromeczki chlebka i sałatka George. Aż mi ślinka cieknie, takie to jest pyszne. I ja jem, teraz jem, nagrywam i do zobaczenia w trakcie kolacji. No i ostatni posiłek w dniu dzisiejszym, kolacyjka w czterdziestym dniu. Yy, połóweczka kromki z, z masłem, żółtym serem i, i rybka tutaj, tak, który kawałek jeszcze mi został z obiadu. Taki kawałek serka do przekąszenia, kiełbaska i druga połóweczka kromki z chlebkiem. Oczywiście obowiązkowo sałatka George i kawa. Piję kawę na noc, bo tak jak uczę się do egzaminów i no niestety będę musiał dzisiaj jeszcze parę godzin posiedzieć. Także ja sobie to spokojnie zjem i zapraszam na jutro, na śniadanko.